Laska w samych gaciach. Kurde. Szkoda tylko, że wygląda, jakby miał 8 lat.
Niech czeski naród powstanie, chłopaki liny w dłoń. Jesteśmy morskim krajem, mówimy do siebie ahoj.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, czarna krowa w kropki, rewolwer koło kaloryfera. Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym odcinku. Tym razem tematem są Czechy, to jest kraj, w którym byłem wielokrotnie i trochę głupio byłoby mi wracać w miejsca, w których już byłem po to tylko, żeby nagrać czeski film. Więc wybrałem sobie region, w którym jeszcze nie byłem, a jest również atrakcyjny turystycznie, czeska Szwajcaria. Albo jak mówią Czesi, czeskie Szwajcarsko. Czechy mają 4 parki narodowe. Czeska Szwajcaria jest właśnie jednym z nich. Jest to najmłodszy park narodowy, bo założony w 2000 roku. Ogólnie cały region, nazwijmy to Szwajcarii, dzieli się pomiędzy Czechy i Niemcy. Ta większa połowa znajduje się po czeskiej stronie, nazywa się właśnie Czeską Szwajcarią. Mniejsza połowa znajduje się po stronie niemieckiej, nazywa się Szwajcarią Saksońską. Zdecydowanie ta część czeska jest bardziej popularna wśród turystów. Wynika to pewnie z tego, że zapewne jest taniej niż w Niemczech. No a poza tym tutaj znajduje się też symbol całego regionu, czyli Prawcicka Brama, ale to jeszcze tam pójdziemy. Czeska Szwajcaria jest popularna głównie wśród niemieckich turystów, co ma swoje plusy i minusy. Jednym z plusów jest to, że niemieccy turyści przywożą tutaj niemieckie pieniądze, które są następnie inwestowane w infrastrukturę. Minusy są natomiast takie, że no jest troszkę drożej, a poza tym jest dużo ludzi. Jest naprawdę bardzo dużo ludzi. Na przykład jak się chce gdzieś podjechać, żeby mieć bliżej na szlak, zaparkować, nie ma szans. Parkingi są zapchane. Dlatego ja zostawiam swój samochód pod pensjonatem i dygam chyba 2,5 km z buta. No inna sprawa też, że tych parkingów jest mało i one same w sobie też są dość małe. Narzekałem na to, że są małe parkingi, to tutaj jest duży. Także pewnie jak się wiecie, jak się dobrze poszuka, to się wszystko znajdzie. Na początku XX wieku 100% Czechów była katolikami. Na początku XXI wieku wiarę w jakiegokolwiek Boga deklarowało już tylko 50% Czechów, co czyni ich jednym z najbardziej ateistycznych społeczeństw w Europie. Co prawda Czesi nadal obchodzą Boże Narodzenie i Wielkanoc, ale motywują to już bardziej tradycją i szansą na spotkanie się z rodziną niż jakąkolwiek wiarą. Wkurwia mnie podróżowanie ostatnio. Już wam tłumaczę, o co mi chodzi. Tutaj jest mapa, aktualna mapa Parku Narodowego Czeska Szwajcaria. I teraz tak, ja chciałem sobie zrobić najsłynniejszy chyba szlak, czyli od Mezniluki, tędy, tędy, tędy do Prawcickiej Bramy. I tutaj sobie taką pętelkę wąwozem Edmunda. Tu jest taki fajny moment, gdzie po prostu trzeba spłynąć łódką. I generalnie widoczki są przepiękne i w ogóle jest fajnie. Ale niestety Tutaj zamknięty i tu cały zamknięty. I nie mam pojęcia, co mam teraz ze sobą zrobić, bo ja nie wiem, co mam teraz pokazać, co mam wam las pokazać. Ja Tak się zastanawiałem, jakie znam czeskie słowa. <laughs> I do głowy przychodziły mi głównie nazwy jedzenia, typu wiecie, tam jakieś hranolki, bramborki i polewki. No ale zacząłem myśleć głębiej. No i przyszło mi jeszcze parę innych słów do głowy. Na przykład jak jest wiewiórka po czesku. Drewny kocur, co nie? No właśnie nie. Właśnie nie. Wiewiórka po czesku to jest wewerka. Tak samo netoperek to wcale nie jest nietoperz, ani tym bardziej Batman. A cosiczku w jajeczku to nie jest Kinder Niespodzianka. To są wszystko słówka, które wymyśliliśmy po to, żeby się z Czechów trochę pośmiać. No ale jakby nie było, lepiej w Czechach niczego nie szukać. Świetny żart. Jak pójdziecie w Czechach do restauracji, to dostaniecie do ręki denne menu. To jest nic innego jak menu lunchowe. Kuchnia czeska to jest takie trochę połączenie kuchni polskiej i niemieckiej. Oni bardzo lubią zupy. Najbardziej popularne są czosnkowa, cebulowa, grzybowa albo ziemniaczana. No ale takim symbolem kuchni czeskiej są oczywiście knedliki. Knedliki to jest nic innego jak taka troszkę nasza polska pyza. I knedliki mogą być chuskowe, czyli z mąki, albo bramborowe, czyli z ziemniaka. Do picia kofola, no ale jak ktoś jest dorosły, no to wiadomo, piwo. Czeskie piwo jest troszkę słabsze niż polskie. Zgodnie z tradycją czeskie piwo pije się zawsze zimne, nigdy przez słomkę i powinno mieć pianę na dwa palce. Szybko wam tylko pokażę, co sobie zamówiłem. Więc mamy tak, gulasz z knedliczkiem, to mamy jakieś tam warzywka dla zdrowotności i piwko czeskie. Początki browarnictwa w Czechach sięgają XI wieku. Dość szybko uzmysłowiono sobie, że czeski chmiel jest wyjątkowy, bo jest delikatny i ma rzadki wtedy gorzki smak. Więc król Karol IV szybko zakazał wywożenia czeskich sadzonek z kraju. Początkowo piwo pędzić mogli tylko w klasztorach. W XVI wieku przywilej ten rozszerzono również na szlachtę, co mocno przyczyniło się do rozwoju przemysłu browarniczego w Czechach. Z wysokoprocentowych alkoholi popularny jest tuzemak, który przed wejściem Czech do Unii Europejskiej nazywał się tuzemskim rumem, ale ponieważ słówko rum jest zarezerwowane dla produktów ze trzciny cukrowej, no to tuzemski rum zmienił nazwę na tuzemak. Warto jeszcze wspomnieć o marihuanie, ponieważ dużo się mówi, że marihuana w Czechach jest legalna. Ja przyznam szczerze, że nie analizowałem do końca jej statusu prawnego tutaj, natomiast nie jest legalna. Jest swego rodzaju przyzwolenie, ale w jakim stopniu i co ono obejmuje, to nie wiem. Ja się tą marihuaną jakoś szczególnie nie interesuję, bo nie przepadam. Uważam, że jak ćpać, to na poważnie. <laughs> Żartuję oczywiście. Tu się kurde, ale musiało palić. O, jakie spalone drzewa. I coś mi się kojarzy, że ja chyba czytałem o tym, że był jakiś straszny pożar w czeskiej Szwajcarii chyba z, nie wiem, z rok czy temu, czy 2 lata.
Patrzcie, jak popalone. Pierwszymi stałymi mieszkańcami dzisiejszych Czech było około IV wieku przed naszą erą celtyckie plemię Bojan. Stąd wzięła się nazwa tego regionu Bohemia. Rozwój kultury celtyckiej zahamował napływ w koło I wieku przed naszą erą ludów germańskich, a koło V-VI wieku Słowian. I dzisiejsi Czesi to są potomkowie Celtów, Germanów i Słowian.
Malovaný džbánku, duho na červánku, s vítáním vítej nás. Hej, jen mi dudáčku hrej, píseň tvou, ať ptáci roznesou.
Przez to, że mi połowę szlaków pozamykali, to się nigdzie nie spieszę i więcej czasu spędzam po prostu z przyrodą. Jak jest jakaś ławeczka, to sobie usiądę, się cieszę widoczkami zielonych drzewek albo tam czarnych spalonych. To jest chyba jedyny plus tej całej sytuacji. Początki państwowości tutaj sięgają IX wieku, kiedy na terenach Czech i Moraw powstało państwo wielkomorawskie, które z czasem objęło także tereny Słowacji, Małopolski, Śląska i Łużyc. W 822, a więc znacznie wcześniej niż my, przyjęli chrześcijaństwo. Spadkobiercą państwa wielkomorawskiego było państwo czeskie, które powstało w XI wieku pod rządami dynastii Przemyślidów. Szczyt panowania tej dynastii przypada na okres rządów Przemysła Ottokara II w XII wieku, kiedy państwo czeskie sięgało Adriatyku, a więc Czesi mieli dostęp do morza. Jej! Tutaj mamy dwa przykłady. Na teren czeskiej Szwajcarii bez problemu można wejść z pieskiem, co wcale nie jest takie oczywiste. Na przykład na tereny Tatrzańskiego Parku Narodowego psy są niedozwolone. I od razu druga rzecz, tutaj o, było widać przynajmniej przez chwilę, że na teren, generalnie tutaj szlaki są bardzo łatwe, więc bardzo dużo ludzi chodzi z nosidełkami i z dzieciakami sobie chodzą. Dobra, dotarłem na szczyt tej Prawcickiej bramy. Jest tutaj masa ludzi, znaczy znalazłem sobie jedyny fragment, gdzie nikt nie chodzi, a poza tym jest masa ludzi. Pokażę wam za chwilę, jak to wygląda z góry, tylko sobie pozwólcie, że najpierw pójdę na czeskie piwko. To jest, proszę Państwa, Prawcicka Brama, czyli najważniejszy symbol czeskiej Szwajcarii, największa tego typu formacja skalna w Europie. I kiedyś turyści mogli wchodzić aż tutaj, ale niestety turystów było tak dużo, że szybko zrobiło się to niebezpieczne, no i już nie można. O, tu ładnie można zobaczyć, ile terenu zostało spalone w wyniku tego pożaru, o którym wspominałem. Na początku XIV wieku władzę w Czechach przyjęła dynastia Luksemburgów. Karol IV był zarówno królem Czech, jak i cesarzem niemieckim, wielki prestiż, a Praga stała się miastem słynnym w całej Europie z bogactwa i piękna. I tutaj ciekawostka, Zamek Praski jest największym pod względem zajmowanej powierzchni zamkiem w Europie. Okres rządów Luksemburgów to był okres powszechnej prosperity, być może najlepszy okres w historii Czech. Niestety wszystko to, co dobre, Trwa dość krótko. Już na początku XV wieku rektor praskiej uczelni Jan Hus zaczął protestować przeciwko rozpuście i bogactwu stanu duchownego. Został on więc uznany za heretyka i ścięty, co zapoczątkowało trwające 20 lat wojny husyckie. Pod koniec XV wieku władzę przejęli Jagiellonowie, a niedługo później Habsburgowie. Raz było lepiej, raz było gorzej. Z jednej strony rozwijała się czeska kultura, z drugiej strony Czechy ponosiły wysokie koszty wszystkich wojen, w które zaangażowani byli Habsburgowie. A w 1866 roku Czechy stały się częścią nowo powstałego państwa Austro-Węgier. Idę sobie teraz na dół do kanionu. Ten kanion podobno jest bardzo ładny i tam są podobno łódki, którymi można trochę popływać. No zobaczymy. Jak to mówią Czesi, bytka albo nebytka, to jest zapytka. <laughs> W trakcie I wojny światowej Czesi walczyli tak jak wszystkie narody cesarstwa, czyli po stronie Austro-Węgier. Po wojnie utworzona została Czechosłowacja. Niedługo później wjechał tam Hitler i zajął Sudety. A jakiś czas później mieliśmy już drugą wojnę światową i Niemcy zaczęli okupację Czech. Sytuacja w kraju była bardzo zła. W zasadzie można powiedzieć, że tak jak w Polsce. I Czesi swoją jedyną nadzieję upatrywali wtedy w Związku Radzieckim, dlatego w 1943 podpisano umowę o wzajemnej współpracy i pomocy, co odbiło się potem Czechom czkawką, no bo po II wojnie światowej trafili pod skrzydła właśnie Związku Radzieckiego. Tam w dole ta rzeka, to jest rzeka Kamienice, to jest jedyna rzeka w Czechach, w której żyją łososie, ale tylko okresowo. Określenie czeski film na pewno kojarzycie. Oznacza ono coś niezrozumiałego, coś, w czym nie wiadomo, o co chodzi. Wzięło się ono stąd, że w latach 60. i 70. Czesi produkowali bardzo dużo komedii, w których starali się za wszelką cenę obejść cenzurę i robili to w tak zagmatwany sposób, że zazwyczaj właśnie w tych czeskich filmach nie było wiadomo, o co chodzi.
Poplujeme půl kilometru, will the club help kilometr. River, řeka se jmenuje Wasser, name, Namen Kamenice. Kamenice, go! Kamenice start, Lužické Hills.
Mało Polaków zdaje sobie sprawę z tego, że Czesi nas za bardzo nie lubią. I już tłumaczę czemu. Po II wojnie światowej, jak Czechy trafiły pod skrzydła Związku Radzieckiego, no to wydawało im się, że ła! Au! To wydawało im się, że są w stanie stworzyć komunizm, który będzie jakby miły i przyjemny. Więc zaczęto wprowadzać różnego rodzaju liberalne reformy, żeby na przykład troszkę odejść od centralnego planowania i tak dalej, i tak dalej. No i skończyło się to inwazją wojsk Układu Warszawskiego. Jednym z orędowników tej inwazji, jednym z wielkich przeciwników praskiej wiosny był nasz Gomułka.
Dlatego Czesi mają do nas żal i dlatego Czesi nas bardzo nie lubią. Natomiast też warto wiedzieć, że po upadku komunizmu, jak się Czechosłowacja też rozpadła, Czechy i Słowację, to te kraje wyglądały zupełnie inaczej, bo Słowacja była, i w sumie do dzisiaj jest raczej takim dość biednawym krajem. Natomiast Czechy, jak na tamten moment, spośród krajów Europy Wschodniej, to właśnie Czechy były tym krajem, które miały najlepszą gospodarkę, najstabilniejszą sytuację i generalnie były najbogatsze. Jeszcze na koniec taka ciekawostka. Czechy niedawno zmieniły nazwę. Już nie jest Czech Republic, tylko Czekia. Ale na szczęście polska nazwa została taka sama i Czechy nadal są Czechami. Do zobaczenia się z Państwem w kolejnym odcinku.
Dokud tančíme, my tančíme, ty točíš mě kolem dokola. Dokud tančíme, k sobě patříme, ty držíš mě blízko u těla. Dokud tančíme, my tančíme, ty točíš mě kolem dokola.